<laughs> To był skill, to był czysty skill. Wiedziałem, że... Oj, to w sumie nie wiem, czy jest dobre. Co my robimy? Moi drodzy, siemanko, witajcie. Dzisiaj kilka bitew na żywo Batchatem w zestawie stabilizator, opty- yy, wentylacja i ulepszone celowanie, czyli taki zestaw typowo pod damage i postaramy się zagrać właśnie pod damage Batchatem. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Jeżeli właśnie tak nie mam pomysłu, e, czym nagrać odcinek i tak dalej, e, i chcę właśnie nagrać jakieś fajne bitwy, to zazwyczaj wybieram Batchata, do tego, że mam ogromną satysfakcję właśnie graniem Batchatem, bo trzeba tutaj sporo myśleć, e, co robi przeciwnik, e, jak powinniśmy wykonać nasze ruchy, gdzie oddać magazynek, gdzie nie, gdzie się wychylić, jak się wymienić. To jest dużo takiego inteligentnego grania, dlatego uważam, że Batchat też nie jest dla jakichś nowych graczy czy mało doświadczonych. Musimy analizować to, co będzie się dziać i podejmować jakieś dobre decyzje na to wszystko. Mapa bardzo trudna, lotnisko, jak na Batchata, no bo tak naprawdę mamy tutaj dużo takich korytarzy, gdzie nie do końca możemy też jakby pokazać potencjał Batchata, to znaczy no mamy te strony czołgi ciężkie, znaczy tą stronę czołgów ciężkich, gdzie tak naprawdę też są niszczyciele. Ta linia A, A, B, C jest wyłączona, tam praktycznie nic się nie da zrobić. No i na środku też mamy na wprost jakieś medy, które grają na wieżę i niszczyciele, które są z tyłu. Dlatego teraz zadanie nasze jest takie, po prostu poczekać na rozwój wydarzeń i zobaczyć, gdzie będzie jakaś luka. Jeżeli znajdziemy tę lukę, wjedziemy tam, rozwalimy jakieś czołgi, to potem będziemy mieć inne czołgi na przykład plecami. E, I widzimy, że Rhino podjeżdża. Może to trzeba będzie wykorzystać. Jeżeli Rhino podjedzie, S T R V odwróci się na Rhino przykładowo, to wtedy mógłbym pojechać i wpakować jakiś magazynek tam. Ten Joch próbuje się wychylać, nasz Patton. Pytanie, czy chce, będzie, będzie chciał go strzelić. Joch dostał. Dobra, wiecie co? Robimy trochę ulew na tego Jocha. Wyjeżdżamy, przyklejamy się do tej skały, tak żeby nikt inny nas nie strzelił. I strzelamy w Jocha. Pokazał nam na szczęście bok wieży, zaskoczył. Ale zobaczcie też, że nikt inny nie mógł do nas strzelić. sto czterdzieści wjeżdża po naszego Rhino, więc oddaję jeszcze dwa strzały w sto czterdzieści. Niestety nie były to skuteczne strzały. Uciekam, lodówka strzeliła, więc nikt inny mnie nie strzeli i ładujemy. To był taki moment właśnie wyczekania, szukania okazji. Dobra, zaraz kończymy ładować nasz magazynek i tutaj śmiało możemy sobie pojechać po tego obiekta sto czterdzieści, który nie będzie w ogóle jakoś schowany. W sensie nie będzie mieć wsparcia sojuszników, poza tym S T R V, który dojechał dosyć niespodziewanie mimo wszystko.
Przebiłem go po włazie. Z S T R V jest taki minus, że muszę załadować pociski hit, żeby go łatwo przebić. Ale ja przeładuję sobie kolejny magazynek, bo z tymi dwiema pestkami nie ma co robić. No i też muszę uważać, no bo zebrałem od Jocha, zebrałem od S T R V i tym sposobem jestem już potencjalnie na dwa dobre strzały, ale to też na spokojnie. Przeładuję sobie magazynek i zobaczymy. Widzimy też, że są jakieś ruchy wokół tej linii czołgów ciężkich i też w sumie z drugiej strony S T R V nie, nie ma za dużego wsparcia. S T R V jest mimo wszystko osamotniony. Ma lodówkę z tyłu, ale to jest lodówka. Lodówka może nie trafić, lodówka e, może nie być wychylona, w coś innego strzelić, nie wiadomo co. Dojeżdża nasz Jagdpanzer, więc my sobie pojedziemy za Jagdpanzerem. Jagdpanzer najprawdopodobniej bardzo pewnie wychyli się na S T R V i zbierze pestkę od lodówki. Jeżeli lodówka strzeli, to wtedy my robimy ruch e, i jakoś zareagujemy na to, co się dzieje. Mogę też załadować pociski hit na S T R V, jeżeli będę wiedzieć, że po niego pojadę. Jest Manticora, Manticora zaświeciła, Manticora strzeliła do Jagdpanzera i teraz patrzymy, co się dzieje ze strzałem lodówki. Okej, żadnego nie było strzału lodówki, więc musimy być trochę ostrożni, dlatego pojadę sobie od tej strony, tak bezpieczniej. Widzimy S T R V. No i ładujemy pociski hit. Jeżeli S T R V jest tam, chowamy się od lodówki, żeby nie dostać. No i teraz pytanie jest takie, czy S T R V odwróci się na czwórkę, czy nie? Czy odwróci się na e, Jagdpanzera? Ja bym poczekał nadal, jak S T R V strzeli. S T R V dostał od Leoparda, wychylamy się na niego. Na nasze nieszczęście akurat on już się schował. Ale mamy E trójkę, która jest tyłem dla nas, moi drodzy. No i oddajemy dwa pewne strzały do tej E trójki. Mamy jeszcze dwie pestki. Nie wiadomo co z lodówką. Lodówka może być tu wychylona potencjalnie. Jest S T R V tyłem. Mogłem być tu wcelowany lepiej. Ale okej, ładujemy. cztery dwieście na liczniku. Ładujemy już zwykłe pociski A P C R, żeby pojechać sobie po tą lodówkę. Mamy dziesięć sekund i jesteśmy zaświeceni, więc poczekamy dziesięć sekund. Mniej więcej za trzy sekundy możemy ruszyć. No i teraz sobie pojedziemy tutaj do lewej. Lodówka strzeliła, to było słychać. Nawet widać, że kogoś rozwaliła. Na spokojnie objadę, żeby mieć taki element zaskoczenia właśnie do tej lodówki. Ona tego w ogóle nie powinna się spodziewać. Jeżeli jest całkiem ogarnięta, to akurat się spodziewa. Aha. Od tego to nawet ja się nie spodziewałem. W Z pięć A w tym miejscu? <laughs> Moi drodzy, e, no to tego w ogóle się nie spodziewałem. Ale mogę jej uciec. Minusem jest to, że lodówka i leopard o mnie wiedzą.
Ale podjadę sobie pod te skały, to będę bezpieczny i może jakoś wyciągnę... O! Mam do wyboru lodówkę albo artę. Dobiję najpierw lodówkę, teraz do arty. No i mamy dwa strzały. Jeszcze może w lodówkę strzelę. Nie jestem wykryty nadal. Pomimo, że oddałem te strzały. Aha, lodówki już nie ma. Na ślepo. <laughs> To był skill, to był czysty skill. Wiedziałem, że Leopard będzie w tym krzaku. cztery tysiące osiemset na liczniku. Jeżeli ta W Z pięć A się nie utopi, to jeszcze nawet mogę oddać cały magazynek do tej W Z pięć A. Aha, utopiła się. pięć tysięcy sto uszkodzeń, odznaka pierwszej klasy. Jak na taką mapę musicie przyznać, że fajny wynik. Oczywiście podkreślę to, że ta W Z pięć A zepsuła nam całą zabawę. Zaznaczę, że niesportowe zachowanie, utopiła się. No i lecimy jeszcze dwie bitwy. Może jedną, zobaczymy jak długa będzie. Dobra, moi drodzy, wpadłem na może genialny plan, może nie. Zobaczymy jak to wejdzie, na pewno to będzie interesujące, czyli pojadę od razu na ten wąwóz, czyli to miejsce, gdzie, gdzie są czołgi ciężkie. Załaduję pociski hit, bo będę strzelać frontalnie do jakichś czołgów ciężkich i postaram się właśnie na dojeździe oddać kilka strzałów. Wiadomo, Batchat nie ma pancerza, będę wystawiać tylko i wyłącznie wieżę, tak żeby przeciwnik nie miał łatwego strzału, on będzie w ruchu. No i może uda mi się właśnie wpakować kilka pestek. No, minusem może być to, że obiekt dwa sześć zero bardzo szybko dojedzie, ale teoretycznie mógłbym się wymienić nawet trzy za jeden. Jedzie obiekt dwa sześć zero. Uszkodzenie krytyczne. No i patrzcie. I według mnie to wyszło bardzo dobrze. Oddaliśmy dwa darmowe strzały, mogłyby być nawet, mogły być nawet trzy, jeżeli trafiłbym i przebił tego obiektu dwa sześć zero. Chyba takie też niestandardowe zagranie jak na tę mapę. Nigdy nie widziałem, żeby jakikolwiek streamer czy bardzo dobry gracz tak zagrał. E, a zrobiliśmy właśnie ten darmowy damage. Ładujemy sobie A P C R. Mamy przejętą górkę, to jest ważne. E, U D S tam jest wychylony, tam też jest med. Batchatem nie powinniście grać tak właśnie frontalnie, że wiecie, jedziecie z kimś na pewno w wymianę. Batchatem musicie wykorzystać mobilność i wykorzystać to, że właśnie wy będziecie kontrolować, gdzie ten damage jakby wasi sojusznicy zbierają i tak dalej, i wtedy wy wyjeżdżacie i pakujecie magazynek. Przykładowo jakby granie w takiej pierwszej linii nie ma sensu. Oczywiście momentami jak najbardziej można, ale trzeba być bardzo, bardzo ostrożnym, bo nie mamy dużo punktów wytrzymałości, nie mamy pancerza i tak dalej, to jest dosyć oczywiste. Jedzie nasz obiekt siedem siedem, bardzo dużo czołgów tam ma spota, nie wiadomo co z jak pancerem. Mogę zjechać na dół i na przykład strzelić do U D S a. Jest grill, dobra.
Wceluję się w grilla, dałem pestkę. Mamy Udesa. I mamy jak pancera. Jak pancer strzelił, Udes strzelił, więc strzelę do Udesa jeszcze, zanim mi się schowa. E, dobra, jedziemy po jak pancera. Grill strzelił, mamy obiekta dwa siedem siedem. Oj, to w sumie nie wiem, czy jest dobre. Co my robimy? O, jeszcze ja zebrałem w dowódce. Oj, nie. O. Nie, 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 nie. Oj, nie, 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 nie. To nie było dobre. To była bardzo zła decyzja, żeby objeżdżać jak pancera, jeżeli nasi przegrywają ten wąwóz. Tutaj raczej decyzja, żeby pojechać na to zielone. Co prawda, zauważyłem, że często moja drużyna, w sensie górna część, ten spawn na górze, ta górna baza, bardzo często przegrywa to zielone. Dlatego zastanawiam się, czy nie ustawić się jakoś defensywnie, ale widzę, że dwieście czterdzieści tu jadą, plus ja, to są trzy dziesiątki. Wrzuciło nas na dziewiąte poziomy, to też jest Pluton, więc mogą być zgrani. Dlatego im pomogę, jednak nadal to trzeba będzie trochę uważać. Wceluję się po prostu w to miejsce. Widzimy, sto czterdzieści jest tam. Nasze dwieście czterdzieści wjechały bardzo agresywnie do środka. Aha, przeciwnika Szarfutur wjechał do miasta. Jeżeli przeciwnika Szarfutur pojechał sobie właśnie tak, w pierwsze tempo, no to raczej sugeruję, że właśnie przeciwnik nie ma dużo czołgów na zielonym. Dlatego ja wychylam się na S T R V i daję mu gąskę. On wcześniej... O nie, nie, nie skorzystał. Dobra, ma podwójno... Co? On gra na dwóch zestawach naprawczych? Poważnie? Dobra. Jedziemy pomóc z tą sto czterdziestką. Mamy dwa pociski. Nie wiem, czy zdążę w ogóle. No, siedemnaście uszkodzeń. Okej, miasto nasze gra bardzo defensywnie. Przeciwnik też chce tro-, trochę chyba odbić to zielone. Bardzo szybka rotacja. E, wiecie, co było super rozwiązaniem? Pojechanie na drugi peron tak zwany, czyli ten peron w tym miejscu. Właśnie ja chcę zrobić dokładnie to, co on, czyli wychylić się w tym miejscu. Ale dobra, ja pojadę dalej. Pomogę mojej sto czterdzieści, która no ewidentnie się rozlała. Tam jest Foch, S T R V. Z S T R V mogę mieć kłopot, żeby przebić. Dlatego przerzucam się na pociski hit. Eee, nie wiem, ten Chieftain mnie zna. Ja nie wiem, czy to nie jest przypadkiem Rysiek. <laughs> Tak mi się wydaje. Ale mogę, bo wiem, że widziałem, że streamował po prostu.
Minus dwa, no to chyba jest Rysiek. Albo ktoś inny, kto streamuje teraz. Jest godzina trzecia, czwarta. Sprawdzimy, kto to był. siedem do czterech. Nie wiem, czy tutaj coś zdziałam sensownego. Pojadę teraz do miasta. Należy odbić miasto, bo tam jest obiekt siedemset pięć, który jest osamotniony. Tego po prostu po niego pojedziemy. O, ten obiekt mocno dostaje. O, tak naprawdę w tej bitwie to jakoś się nie popisałem, ale powiem wam, że ona była trudna, bo była bardzo szybka i błyskawicznie przeciwnik wyparował. Dobra, jedziemy po obiekta. Dostał pod pałę. Okej, trzeba oddać po prostu teraz te cztery pociski, bo będzie po bitwie. Jedziemy po T N H i T pięć pięć A. Mamy T N H. Celuję mniej więcej w te okolice zbiorników. Może go podpalę. Jest T pięć pięć A. I ostatni strzał. trzy tysiące i tyle. Więcej nie było szans, żebym zrobił. No dobra, zobaczmy, kto był na tym Chieftainie. No właśnie, to jest Rysiek. Zmienił, zamienił swoje literki i to jest po prostu Rysiek, jak przeczytacie od tyłu. E, no i co mogę powiedzieć? Pierwsza bitwa bardzo fajna, dużo można było z niej wyciągnąć. Druga bitwa, no trochę się podpaliłem i nie pomyślałem, też popełniłem błąd. A ta bitwa, no to taka esencja czterominutowej bitwy, no cztero-pięciominutowej bitwy w wocie, w której nie dało się zrobić tak naprawdę więcej. Wydaje mi się, że wycisnąłem praktycznie maksa. I to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Nie zapomnijcie go ocenić, zasub-, zasubskrybować kanał, a ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. To elo.